Witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym audiologu. Tak więc jest Was już aż stu. Dziękuję za aktywność, jaką wykazujecie na kanale, za każdą łapkę, komentarz czy subskrypcję. W najbliższym czasie na dziewięćdziesiąt procent pojawi się konkurs. Na dziewięćdziesiąt procent, ponieważ nie chcę obiecywać, jeśli z jakiegoś powodu konkurs znów przełożę. Poza tym chciałabym nagrać dla was filmik, ale ostatnio mi to beznadziejnie wychodzi, tak, tak jakby nagrywam, oglądam i się załamuję. Po czym odkładam to na dzień następny. Czasami się to powtarza. Trudno mi stwierdzić dlaczego, może po prostu brak mi motywacji, a może trochę się wypaliłam? Po prostu nie chcę wrzucać czegoś beznadziejnego, co później i tak usunę. Staram się nagrywać filmiki nie tylko często, ale i porządnie, bo nie o to chodzi, by wrzucić filmik, który później usunę, bo jest beznadziejny. Mam nadzieję, że zrozumiecie nie tylko mnie, ale i innych youtuberów, bo oni także chcą tworzyć fajne materiały dla swoich widzów, kiedy nie zawsze jest możliwość robienia to często. Jeszcze raz dziękuję za to, że jesteście i że jest was już aż stu. To by było na tyle. Trzymajcie się i nie puszczajcie. Cześć!